Płynie na Albatrosie, Albatrosie, na Morzu Egipskim, Egipskim i je rekiny, rekiny. I pali się jak stara świnia, świnia. Jest niewidoczny, niewidoczny. Człowiek widmo to jest człowiek, widmo to jest człowiek, widmo to jest.
Nie!
Człowiek widmo to jest człowiek, widmo to jest niewidoczny i drapieżny.
Spoko, pan przejęty.
Człowiek to jest niewdzię- niewdzięczny i bardzo zły, i bardzo zły. Jest otchłani mroku i piekła, piekła. Paruje jak woda, woda. Jest niewidoczny jak skała, skała. Człowiek jest to z otchłani światła, światła. Aha.